Dzień dobry, witam wszystkich. Proszę o ciszę. Działając na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pozycja czterdziesta. Otwieram pięćdziesiątą piątą sesję Rady Gminy w Jeziorach Wielkich. Witam wszystkich radnych i zaproszonych gości. Jednocześnie stwierdzam, że na stan piętnastu radnych na dzisiejszej sesji jest dziesięciu radnych. Proponowany porządek posiedzenia sesji jest następujący. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Zatwierdzenie kworum. Punkt czwarty. Wybór sekretarza sesji. Punkt piąty. Przedstawienie wniosku o przyjęcie protokołu z czterdziestej czwartej se-, pięćdziesiątej czwartej sesji Rady Gminy w Jeziorach Wielkich. Punkt szósty. Sprawozdanie wójta z wykonania uchwał podjętych na pięćdziesiątej czwartej sesji Rady Gminy oraz działalności w okresie międzysesyjnym. Punkt siódmy. Interpelacje radnych. Punkt ósmy. Informacja o stanie dróg krajowych, powiatowych i gminnych. Punkt dziewiąty. Sprawozdanie z programu współpracy Gminy Jeziora Wielkie z organizacjami pozarządowymi za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Punkt dziesiąty. Analizy stanu ochrony przeciwpożarowej na terenie gminy. Punkt jedenasty. Raport z re-, relacji Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałaniu Narkomanii za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Punkt dwunasty. Ocena zasobów pomocy społecznej za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Punkt trzynasty. Raport o stanie gminy. Punkt czternasty. Dyskusja. Punkt piętnasty. Projekty uchwał. Podpunkt pierwszy. Uchwała nr pięćdziesiąt pięć przez trzysta dwanaście przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie zmiany budżetu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Podpunkt drugi. Uchwała nr pięćdziesiąt pięć przez trzysta trzynaście przez dwa tysiące trzynaście w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy dzierżawy na okres dziesięć lat oraz odstąpienia od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy. Podpunkt trzeci. Uchwała nr pięćdziesiąt pięć przez trzysta czternaście przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie wyrażenia zgody na nabycie na rzecz gminy Jeziora Wielkie nieruchomości gruntowej położonej w miejscowości Wola Kożuszkowa, gmina Jeziora Wielkie. Podpunkt czwarty. Uchwała nr pięćdziesiąt pięć przez trzysta piętnaście przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej przystąpienia do Sojuszu Pokojowego i potwierdzenia sprzeciwu na połączenie Polski i Ukrainy jako w jedno państwo. Punkt szesnasty. Wolne wnioski i zapytania. Punkt siedemnasty. Odpowiedzi na zapytania. Punkt osiemnasty. Zakończenie sesji. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji mamy zrealizowane. Przechodzimy do punktu drugiego. Przyjęcie porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Tutaj zaraz wyskoczy nam głosowanie. Proszę głosować na tabletach.
Za przyjęciem, przyjęciem porządku obrad jest dziesięciu radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Porządek obrad został przyjęty. Dziękuję. Punkt trzeci. Zatwierdzenie kworum. Stwierdzam, że na dzisiejszej sesji jest dziesięciu radnych na piętnastu, więc Rada jest prawo, władna podejmować prawomocne uchwały. Punkt czwarty. Wybór sekretarza sesji. Na sekretarza sesji proponuję pana Cezarego. Przyjmuje pan? Dziękuję bardzo. Punkt piąty. Przedstawienie wniosku o przyjęcie protokołu z pięćdziesiątej czwartej sesji Rady Gminy w Jeziorach Wielkich. Wniosek o przyjęcie protokołu z pięćdziesiątej czwartej sesji Rady Gminy w Jeziorach Wielkich odbytej w dniu osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Stwierdzam, że punkt pierwszy. Protokół z pięćdziesiątej czwartej sesji Rady Gminy w Jeziorach Wielkich zawiera sześć stron maszynopisu i siedem załączników. Podpunkt drugi. Protokół nie zawiera swej treści usterek, zastrzeżeń względnie niedomówień. Punkt trzeci. Protokół odzwierciedla swej treści wszystko to, co zostało powiedziane i przedyskutowane do mikrofonu. Nie uwzględnia wypowiedzi poza mikrofonem. Podpunkt czwarty. Protokół z pięćdziesiątej czwartej sesji Rady Gminy w Jeziorach Wielkich został podpisany przez sekretarza sesji. Podpunkt piąty. Zaznajomiony z treścią protokołu wnoszę o jego przyjęcie w takim brzmieniu, w jakim został sporządzony. Proszę o głosowanie Państwa radnych. Za przyjęciem protokołu jest dziesięciu radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Protokół został przyjęty jednomyślnie. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu szóstego. Sprawozdanie wójta z wykonania uchwał podjętych na pięćdziesiątej czwartej sesji Rady Gminy oraz działalności w okresie międzysesyjnym. Proszę bardzo, panie wójcie.
Sprawozdanie wójta gminy z realizacji uchwał podjętych na czterdziestej pięćdziesiątej czwartej sesji Rady Gminy w Jeziorach Wielkich w dniu osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oraz działalności w okresie międzysesyjnym. Realizacja uchwał przedstawia się następująco. Uchwała nr pięćdziesiąt cztery przez trzysta dziewięć przez dwa tysiące dwadzieścia trzy zmieniająca uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Jeziora Wielkie na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Uchwała w trakcie realizacji. Uchwała nr pięćdziesiąt cztery przez trzysta dziesięć przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie zmiany budżetu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Uchwała w trakcie realizacji. Uchwała nr pięćdziesiąt cztery przez trzysta jedenaście przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie zaciągnięcia pożyczki długoterminowej na finansowanie planowanego deficytu. Uchwała w trakcie realizacji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Punkt siódmy. Interpelacje radnych. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakąś interpelację? Nie widzę, dziękuję. Przechodzimy do punktu ósmego. Informacja o stanie dróg krajowych, powiatowych i gminnych. Ten punkt przerabialiśmy na wspólnym posiedzeniu Rady Gminy, chyba że ktoś z Państwa radnych jeszcze by chciał zabrać głos w tym temacie. Nie widzę, dziękuję. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Sprawozdanie z programu współpracy Gminy Jeziora Wielkie z organizacjami pozarządowymi za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ten punkt również przerabialiśmy na wspólnym posiedzeniu Rady Gminy. Czy, czy Państwo radni by chcieli zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę, dziękuję. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Analiza stanu ochrony przeciwpożarowej na terenie gminy. Ten punkt również przerabialiśmy. Gościliśmy również naszych włodarzy stra- strażackich. Czy może Państwo by chcieli jeszcze zada- zadać jakieś pytania? Chociaż nie widzę nikogo z Państwa straży pożarnych. Nie widzę, dziękuję. A więc punkt jedenasty. Raport z realizacji gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałaniu narkomanii za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ten punkt również przerabialiśmy na wspólnym posiedzeniu Rady Gminy, na komisjach. Czy może Państwo radni chcieliby zadać jakieś pytanie, coś powiedzieć do tego? Nie widzę żadnych pytań. A więc punkt dwunasty. Ocena zasobów pomocy społecznej za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ten punkt również był przerobiony na wspólnej komisji Rady Gminy. Czy Państwo radni by chcieli coś dopowiedzieć do tego punktu? Nie widzę, dziękuję. Punkt trzynasty. Raport o stanie gminy. Ten punkt również przerabialiśmy na wspólnym posiedzeniu Rady Gminy. Czy ktoś by chciał zabrać głos w tym temacie? Nie widzę, więc punkt czternasty. Dyskusja. Czy ktoś by chciał z Państwa radnych zabrać głos? Proszę bardzo, Pani Halino.
Na komisji, <clears throat> przepraszam, na komisji zwróciłam uwagę, że są błędy w sprawozdaniu z realizacji programu współpracy z organizacjami pozarządowymi za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Dostaliśmy poprawioną, ale częściowo, więc nie wiem, czy to jest lekceważenie nas, czy lekceważenie pracy. To do pana wójta takie pytanie, bo się może zapozna w tym drukiem. I będziemy procedować uchwałę odnośnie wyrażenia zgody na nabycie nieruchomości gruntowej położonej w miejscowości Wola Kożuszkowa. Chodzi o działkę dwieście dziewięćdziesiąt dwieście dziewięćdziesiąt sześć i mam prośbę pan, do pana wójta, by pan przybliżył, co zamierza się robić w tej materii.
Konkretniej, bo tu akurat jest pani sołtys z Woli, to wiedziałabym może co odpowiadać ludziom ewentualnie.
No, chcemy tą działkę zakupić.
Proszę?
Chcemy ją zakupić pod drogę.
Drogę, żeby była szeroka.
No, mieszkaniec, mieszkaniec nie ma dojazdu do nieruchomości, więc yy, musieliśmy, musieliśmy taką procedurę przeprowadzić i, i wykupujemy tę grunt.
I czy będzie ona y, nawierzchnia zmieniona lub nie, czy taka pozostanie, bo to jest warunek.
Na dzień dzisiejszy na ten temat nie wiem. No, na razie wykupujemy drogę. A jeżeli wykupimy, no, zobaczymy, co będzie. Jeżeli będzie, będą możliwości, to będziemy coś tam robić. No, zobaczymy. No, podejrzewam, że w pierwszym, w pierwszym etapie trzeba będzie ją utwardzić w jakiś sposób, bo podejrzewam, że tam jest grunt tylko, nic więcej.
Y, dlatego pytam.
Przynajmniej ten odcinek.
Proszę?
Przynajmniej ten odcinek, który zakupimy.
A będzie do ostatniej nieruchomości?
To jest droga do ostatniej nieruchomości.
Czyli... Aha, i będzie tak szeroka, że w miarę możliwości będzie można dwa pojazdy obok przejechać. Nie.
No, mam nadzieję, że tak. Nie wiem, jaka tam jest szerokość, chyba cztery i pół metra, o ile kojarzę, ale tak coś jest chyba, o ile pamiętam.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciał zabrać głos? Nie widzę, dziękuję. A więc przechodzimy do punktu piętnastego projektu uchwał. Czy Państwo radni pozwolą, abym odczytał tylko tytuły uchwał, bez ich czytania w całości? Dobrze, dziękuję bardzo. Podpunkt pierwszy. Uchwała numer pięćdziesiąt pięć przez trzysta dwanaście przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie zmiany budżetu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Proszę o głosowanie. Za przyjęciem uchwały jest dziesięciu radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednomyślnie. Podpunkt drugi. Uchwała numer pięć, numer pięćdziesiąt pięć przez trzysta trzynaście przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy dzierżawy na okres dziesięć lat oraz odstąpienia od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy. Proszę o głosowanie. Za przyjęciem uchwały jest dziesięciu radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Uchwała została przyjęta jednomyślnie. Dziękuję. Podpunkt trzeci. Uchwała numer pięćdziesiąt pięć przez trzysta czternaście przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie wyrażenia zgody na nabycie na rzecz gminy Jeziora Wielkie nieruchomości gruntowej położonej w miejscowości Wola Kożuszkowa, gmina Jeziora Wielkie.
Proszę o głosowanie. Za przyjęciem uchwały jest dziesięciu radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Uchwała została przyjęta jednomyślnie. Dziękuję bardzo. Podpunkt czwarty. No, uchwała numer pięćdziesiąt pięć przez trzysta piętnaście przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej przystąpienia do Sojuszu Pokojowego i o potwierdzenie sprzeciwu na połączenie Polski i Ukrainy w jedno państwo. Proszę o głosowanie. Za przyjęciem uchwały jest dziesięciu radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Uchwała została przyjęta jednomyślnie. Dziękuję bardzo. Punkt szesnasty. Wolne wnioski i zapytania. Czy ktoś z Państwa by chciał zabrać głos tutaj? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Punkt siedemnasty również mamy zrealizowany. Są to odpowiedzi na zapytania. Przechodzimy do punktu osiemnastego. Zakończenie sesji. A więc zamykam pięćdziesiątą piątą sesję Rady Gminy w Jeziorach Wielkich. Dziękuję za przybycie.